Czym jest życie? Czy to tylko chwile, które przemijają obok nas? Czy raczej wyzwania, które nas kształtują? Czasami te wyzwania sprawiają, że zapominam o sobie. Ale głęboko w sobie wiem, bycie zdrowym to moje prawo, a znalezienie swojego celu to mój obowiązek. Bo życie to coś więcej niż tylko przetrwanie. To transformacja, to bycie tu i teraz, to bycie sobą. Kreuj swój świat, bo inaczej zrobi to ktoś inny. Euroforum dwa tysiące dwadzieścia pięć.